Panie generale, dowódca uroczystości Żak Paweł melduje jednostkowo Ochotniczej Straży Pożarnej w Cynkowie gotową do uroczystego apelu z okazji przekazania średniego samochodu ratowniczego-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Cynkowie.
Czołem, strażacy!
Baczność! Spocznij!
Szanowni Państwo, w tej chwili nastąpi uroczyste podniesienie flagi państwowej oraz odegranie hymnu.
Pododdziały baczność! Na prawo patrz! Poczet flagowy wystąp! Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej marsz!
Po hymnie spocznij!
Proszę o zabranie głosu prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Cynkowie, druha Mateusza Bosackiego.
Szanowni goście, szanowni druhny, druhowie, w dniu dzisiejszym świętujemy niezwykłe wydarzenie, jakim jest przekazanie dla naszej jednostki fabrycznie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Uroczystości te rozpoczęliśmy od uroczystej mszy świętej, zgodnie z tradycją strażacką oraz naszym powiedzeniem: Bogu na chwałę, ludziom na ratunek. Szanowni zebrani, chciałbym powitać serdecznie i gorąco na dzisiejszej uroczystości przybyłych parlamentarzystów, przedstawicieli samorządowych władz wojewódzkich, powiatowych i gminnych instytucji współpracujących oraz władz naszego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. W imieniu naszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Cynkowie witam panią poseł do Parlamentu Europejskiego, panią Jadwigę Wiśniewską, pana posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Mariusza Trepkę, wiceminister kultury i dziedzictwa narodowego, przedstawiciel panią Urszulę Giżyńską, marszałka województwa śląskiego, pana Jakuba Chełstowskiego, wojewodę śląskiego, pana Roberta Magdziarza, Radną Sejmiku Województwa Śląskiego panią Beatę Kocik. Księdza kapelana Kazimierza Świercę. Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadiera pana Jacka Kleszczewskiego. Prezesa Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach pana Tomasza Bednarka. Starostę Powiatu Myszkowskiego pana Piotra Kołodziejczyka. Prezesa Zarządu Oddziału Województwa Śląskiego Rzeczpospolitej Polskiej pana Henryka Kiepurę. Wicestarostę Powiatu Myszkowskiego pana Mariusza Morawca. Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej brygadiera Sergiusza Wiśniewskiego. Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Będzinie brygadiera Arkadiusza Stera. Zastępcę Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Myszkowie kapitana Mateusza Nocunia. Komendanta Powiatowego Policji w Myszkowie inspektora Mariusza Lemańskiego. Prezesa Zarządu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Siewierzu pana Zdzisława Banasia. Burmistrza Gminy i Miasta Koziegłowy pana Jacka Ślęczka. Przewodniczącą Rady Gminy i Miasta Koziegłowy panią Joannę Kołodziejczyk. Zastępcę dyrektora Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego w Częstochowie pana Krzysztofa Sosnowskiego. Wiceprezesa Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Myszkowie pana Zdzisława Ucieklaka. Leśniczego Cynków pana Waldemara Bajora.
Koło Łowieckie Wataha. Wiceprzewodniczącego Rady Gminy i Miasta Koziegłowy pana Damiana Cesarza. Radnych Gminy i Miasta Koziegłowy. Sekretarza Gminy i Miasta Koziegłowy pana Krzysztofa Bąka. Komendanta Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej w Koziegłowach pana Antoniego Łuszczyk. Dyrektor Domu Kultury w Koziegłowach pani Renata Garleja. Dyrektor Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Koziegłowach pani Agnieszka Kłys. Księdza parafii Cynków Zygmunta Furgoła. Panią dyrektor Szkoły Podstawowej w Cynkowie Joannę Markowską. Dyrektora Zakładu Usług Komunalnych w Koziegłowach pana Zbigniewa Polaka. Inspektora do spraw inwestycji i zamówień publicznych Gminy Miasta Koziegłowy Przemysława Kodziejczyka. Witam Koło Gospodyń Wiejskie z Cynkowa wraz z panią przewodniczącą, panią Mileną Wróbel. Witam panią dyrektor Joannę Sularz. Witam Brać Górniczą z Cynkowa. Szczególnie serdecznie witam przybyłe jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Witam Ochotniczą Straż Pożarną w Koziegłowach. Ochotniczą Straż Pożarną w Sierpcu Dużym. Ochotniczą Straż Pożarną Koziegłowy Rosochacz. Ochotniczą Straż Pożarną Wojsławice. Ochotniczą Straż Pożarną Pustkowie Ligockie. Ochotniczą Straż Pożarną Pińczyce.
Ochotniczą Straż Pożarną Ligota Nadwarcie. Ochotniczą Straż Pożarną Stara Huta. Ochotniczą Straż Pożarną Wilowno. Ochotniczą Straż Pożarną Gliniana Góra. Ochotniczą Straż Pożarną Grusin. Ochotniczą Straż Pożarną Rzeszów. Ochotniczą Straż Pożarną Woźniki. Witam Orkiestrę Dętą z Pińczyc. Serdecznie witam mieszkańców Cynkowa i okolic, którzy przybyli na naszą uroczystość. Dziękuję Państwu parlamentarzystom z obecnego rządu, którzy utworzyli Fundusz Modernizacyjny Służb Mundurowych, dzięki któremu udało się pozyskać środki na zakup samochodu ratowniczo-gaśniczego. Kwota całkowita zakupu nowego średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego Mercedes-Benz Atego z napędem 4x4 to 989 tysięcy złotych. Środki zostały pozyskane z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w kwocie 400 tysięcy złotych, z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego w kwocie 150 tysięcy złotych, z Urzędu Gminy i Miasta Koziegłowy w kwocie 439 tysięcy złotych. W tym roku nasza jednostka wyjeżdżała 50 razy do zdarzeń. Nowy samochód brał udział w 20 akcjach ratowniczych w miejscowych zagrożeniach. Nasza jednostka na chwilę obecną posiada 21 druhów z przeszkoleniami, badaniami lekarskimi uprawniającymi do udziału w akcjach ratowniczych, w tym 6 kierowców, 6 dowódców, 10 ratowników kwalifikowanej pierwszej pomocy. Posiadamy liczną drużynę młodzieżową w liczbie 21 osób.
My, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Cynkowie, szczególnie dziękujemy za pomoc w pozyskaniu samochodu pożarniczego Benzatego pani poseł do Parlamentu Europejskiego, pani Jadwidze Wiśniewskiej, panu marszałkowi województwa śląskiego, panu Jakubowi Chełstowskiemu, panu komendantowi Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadierowi, panu Jackowi Kleszczewskiemu, staroście powiatu myszkowskiego, panu Piotrowi Kołodziejczykowi, komendantowi powiatowemu Państwowej Straży w Myszkowie, brygadierowi Sergiuszowi Wiśniewskiemu, burmistrzowi gminy i miasta Koziegłowy, panu Jackowi Ślęczka, pani przewodniczącej Rady Gminy i Miasta Koziegłowy Joannie Kołodziejczyk wraz z radnymi gminy i miasta Koziegłowy. Jesteśmy wdzięczni za zakup nowego samochodu pożarniczego. Obiecujemy służyć mieszkańcom gminy Koziegłowy, powiatu myszkowskiego, Cynkowa i okolicznych miejscowości, potrzebującym pomocy, znajdującym się w niebezpieczeństwie i w trudnych sytuacjach życiowych. Przy współpracy z Urzędem Gminy i Miasta Koziegłowy oraz Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Myszkowie prowadzimy cykl zajęć z młodzieżowymi drużynami pożarniczymi z terenu całej gminy, tak zwany poligon Małego Strażaka, finansowany z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich Narodowego Instytutu Wolności. Szanowni zebrani, w okresie lat z szeregów naszej organizacji odeszło wielu druhów, których nie sposób wymienić z imienia i nazwiska. Dlatego proszę o uczczenie minutą ciszy pamięci zmarłych strażaków.
Pododdziału baczność!